Pociąg Intercity Fredro ze stacji Bydgoszcz Główna do stacji Wrocław Główny, planowy przyjazd o godzinie dwunastej pięćdziesiąt cztery, przyjedzie z opóźnieniem około dwadzieścia dwie minuty. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg osobowy do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Żyrardów, Warszawa Zachodnia, Warszawa Śródmieście wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg osobowy do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Żyrardów, Grodzisk Mazowiecki, Brwinów, Pruszków, Warszawa Zachodnia, Warszawa Śródmieście odjedzie z toru drugiego przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg Intercity Fredro ze stacji Bydgoszcz Główna do stacji Wrocław Główny, planowy przyjazd o godzinie dwunastej pięćdziesiąt cztery, przyjedzie z opóźnieniem około dwadzieścia dziewięć minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg Intercity Pilecki ze stacji Racibórz do stacji Białystok przez stację Żyrardów, Warszawa Gdańska, Wołomin, Tłuszcz, Małkinia, Czyżyk wjedzie na tor drugi przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagony osiem, siedem znajdują się na początku składu pociągu. Wagony sześć, pięć, cztery, trzy znajdują się w środku składu pociągu. Wagony dwa, jeden znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przejmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie cztery. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. K A Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej do stacji Łódź Fabryczna przez stację Koluszki, Łódź Widzew wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Osobowy L K A do stacji Łódź Fabryczna przez stację Płetwia, Lipce Reymontowskie, Rogów, Koluszki, Justynów, Łódź Widzew odjedzie z toru trzeciego przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
T E K Konopnicka ze stacji Zielona Góra do stacji Warszawa Gdańska przez stację Żyrardów wjedzie na tor drugi przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony czternaście, trzynaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony dwanaście, jedenaście, dziesięć znajdują się w środku składu pociągu. Wagony dziewięć, osiem znajdują się na końcu składu pociągu. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg osobowy ze stacji Warszawa Wschodnia wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.